Witam kochani w kolejnym materiale. Ja jestem sportowy Harry, a to sportowy No i w dzisiejszym odcinku mamy Forda Mustanga i BMW, znacie z naszego kanału.
Adam. BMW po pierwszych modyfikacjach, tak jak widzieliście, u Fafryka, gdzie? W Środzie Wielkopolskiej zrobiliśmy mu lekki chip tuning, także z seryjnych 252 koni wyszło nam 310 w temperaturze 10 stopni. <laughs> Normalnie mamy 305 koni, 470 Nm po chipie. No i chcemy sprawdzić, jak przełoży się to w wyścigu z Mustangiem na, powiedzmy, jak to się mówi, po amerykańsku 1/4 mili.
U mnie pod maską pracuje silnik V8 o pojemności 5 litrów. Jest to amerykańskie V8 Mustanga z 2018 roku. Automatyczna skrzynia, 10 biegów.
No i chyba napęd na tył, co?
I napęd na tył. Tutaj mamy napęd na 4.
Na 4 koła.
I 300.
10 koni.
A właśnie, bo tu mamy 460. Tego nie powiedzieliśmy.
150 więcej.
150 więcej. Jak wyglądają te motory? Jak wyglądają bloki silnika?
Piękny, nie? Zabudowany.
Co tu się dzieje? Ty, a tu jakaś bieda chyba jest, co? Co on ma? Kijek? Do podtrzymywania?
Nie ma siłownika? No. Kijek, jak w amerykańskich
To jakaś bieda jest.
O, Ford, Ford.
samochodach. Widzimy belkę, usztywnienie przedniej osi, mamy silnik, mamy 8 cylindrów. No i tak wyglądać powinien silnik przynajmniej taki, wiecie, świeży.
Świeży.
Bo zobaczcie, upierdolone tak u Jurka w TVN-ie, co to kurde jest.
Bo to bite, nie? Dlatego ledwo to było wymieniane, a tu jednak jeździ, nie? Trochę jeździ.
Żadne nie bite. W dzisiejszym odcinku sprawdzamy, czy przełożenie na tylnią oś 460 koni daje radę zmodyfikowanym niemieckim koniom, które są bardziej rzetelne oczywiście, jak to się zwykle mierzy.
No na pewno, kochani, dźwięk tej bestii jest przepiękny.
Albo grubo, albo wcale. Tam jakiś zmieniony wydech czy coś?
Tak, możemy przejść, wam pokazam wam od razu.
Coś tam się podziało z tyłu?
O, takiego Rousha. Nie wiem, jak to się czyta właściwie. Roush, chyba Roush. Brytyjski tuner, który no jak bierze Mustangi lub coś z nimi robi, no to robi to bardzo dobrze. Jeden właściwie z dwóch polecanych.
Jest taki ostry, agresywny. Jak jedziesz przez miasto?
Ale mówisz o tym koniu?
Nie, mówię o tym napisie GT. Jak ludzie widzą GT, to wiedzą, że tam jest dużo mocy.
Mamy dwie firmy w Wielkiej Brytanii, mamy Hennessy i Roush. Jakkolwiek to czytać, to jest jeden z nich. To jest wydech pełen przelot.
Hennessy to ta od whisky.
No jest kurczę wpytę głośny, wam powiem, wpytę głośny.
Samolot leciał.
Panewki są w środku. Teraz może odpalamy drugą bestię. Teraz uwaga.
Może zgaszę, bo nie słychać tego.
Odpaliłeś go?
Tak, no, odpalony, chodź, chodź.
Panie, benzyna?
To w gazie? Nie wiem, śmiejemy się, ale no Adam już jest umówiony na zmianę wydechu, więc już niedługo. O, coś tam. W dzisiejszym odcinku to i więcej przed wami.
Jedziemy.
Poszła! Szybki, szybki! Krzychu, kadetem teraz! Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz! Firmowy samochód! <laughs> Jedziemy!
Jesteśmy już na miejscu, gdzie będzie koniec wyścigu. Ja jestem metą, jakkolwiek to brzmi, zwykle jest odwrotnie, ale olać to ja jestem metą, oni ruszają, zaraz wam pokażę skąd. Stamtąd.
5, 4, 3, 2, 1, poszedł.
2, raz, pas.
Co się stanęło?
Co to się stanęło?
Mocny, 150 koni więcej w sumie, nie? 3, 2, raz. <laughs> Ja na raz. Szybciej wystartowałem, dlatego. Hona 0, bo to było niewiarygodne. 5, 4, 3, 2, raz, 0.
Dojechałeś pierwszy?
Tak.
Czy remis?
Nie, no nie, bo ja byłem jakby milisekundę prędzej wystartowałem.
Jak tam? A ty masz tak, że go startujesz, czy nie?
No.
Z procedury?
No.
Tak?
No. A ty też robisz z procedury?
Tego drive moda, czy coś?
Nie wiem, ze sporty to...
Nie, tu nie ma chyba.
No to jest beka, że BMW 530 i jest procedura startu, nie? Jest launch control.
A no to co, na 5? Ten tam na ręcznym próbuje procedurę odpalić. 5, 4, 3, 2, 1, start.
O, bo akurat <laughs> nie miał aerodynamikę, bo on wystartował szybciej. No niestety, nawet po modyfikacjach 530 i X-Drive, 310 koni, 470 N, no niestety nie daje rady Mustangowi. Było blisko, było blisko, aczkolwiek no przyspieszenie Mustanga jednak te 150 koni więcej, 500 kg mniej wagi robi swoje. No na śliskim bym wygrał, bo 4 buty.
No to na pewno, nie? Myślę, że
Ale na suchym mimo wszystko i tak jestem mega zadowolony. No prawie łeb w łeb, tam delikatnie maska do przodu uciekła. Także było git.
wyższa moc i mniejsza masa jednak zrobiła robotę, nie? Tak. Cztery buty, myślałem, że tutaj będą górować, ale przy takim ciepłym asfalcie, przy takiej temperaturze, jak opony są rozgrzane, myślę, że to nie ma takiego dużego znaczenia.
Pięknie to podsumował. No musiałem się znowu no i jadę po kolejne modyfikacje. Zmieniam tę dwulitrówkę, muszę jakieś 3.0, 540 i następna, albo w ogóle no od razu. <laughs> Dziękuję wam serdecznie, moi drodzy, za oglądanie. Tutaj zostawiacie... Co zostawiacie?
Oferty cenowe na Gruza, BMW 5.
<laughs> Zaczynamy od 150
Złotych? Fakt, że te materiały tu są drewniano-plastikowe. Fakt, że to nie jest najlepszy samochód prowadzący się, ale ten silnik i te przeszycia na masce, które oślepiają przy jakimś najmniejszym promieniu słońca, one robią robotę. I ta maska, która się unosi, ten rekinek. No ten samochód jest zajebisty.
Jako trzecie auto, nie?
No, jako trzecie auto.
Robi robotę. Nie wiem, co tu się dzieje na prawym fotelu, ale...
Pierwszy muscle car, którym prowadzę, stary. <laughs> Byle zakręt leci. No dlatego jest ten samochód. Współczuję ludziom za sobą, chyba że są fanami motoryzacyjnymi, no to zazdroszczę. Ej, to okienko jest takie małe, ono jest specjalnie zrobione, żeby ludzi nie przewiało, jak będą słuchać swojego wydechu, bo jakby nie da się przewiać przez takie małe okno.
No dokładnie.
Jaram się, naprawdę, dawno żadnym autem się tak nie jarałem jak ty. No, można je kochać albo nienawidzić, serio. Cześć, że jadę, a babcia tak do mnie, tak pokazała.